Witam Was w programie Dojrzałe Piękno w Telewizji Pokolenia. Pokażę Wam dzisiaj róż, który możemy wykorzystać w makijażu w postaci sprasowanej, który będzie kształtował naszą twarz. Od czego zaczniemy? Zacznijmy od pędzla. Czym ten róż nałożyć? Mamy taki charakterystycznie ścięty pędzel, który nadaje się właśnie do tego, aby ten róż nałożyć na naszą twarz bardzo precyzyjnie. Dlaczego on jest ścięty? Bo dotyka naszych kości policzkowych w bardzo naturalny sposób. Możemy tym pędzlem ten róż wklepać, możemy delikatnie rozsmarować, przesunąć, więc taki pędzel powinna mieć w kosmetyczce każda kobieta. No ale zobaczmy teraz nasze produkty róże. Róże możemy mieć w postaci sprasowanej, bardzo wygodnym opakowaniu, które mieści się w naszej torebce. Do tego mamy opakowania, które są dodatkowo z lusterkiem, czyli może nam posłużyć również w czasie poprawiania makijażu. Ale który róż możemy wykorzystać dla kogo? Mamy tutaj bardzo widoczną różnicę, jeśli chodzi o kolorystykę różu. I teraz, czy każda kobieta może użyć jeden i drugi? No oczywiście, że nie, bo patrząc na kolorystykę, porównując tę kolorystykę, widzimy, że jeden z tych róży jest zdecydowanie cieplejszy, a drugi z nich jest zdecydowanie chłodniejszy. Czyli ten róż, który jest cieplejszy, kieruje się w stronę pomarańczową, czyli przeznaczony jest dla typów ciepłych. Natomiast ten róż, który kieruje się w stronę chłodną, bardziej niebieskawą, bardziej wyszarzałą, przeznaczony jest dla typów chłodnych. Czyli mówiąc przy analizie kolorystycznej, ten róż zastosuje lato czy zima, a ten róż zastosuje wiosna czy jesień. Oczywiście opakowania tych róży, odcienie tych róży mogą być rzeczywiście przeróżne, natomiast najważniejsze, żeby taki róż dobrać indywidualnie do każdej z nas. To jest bardzo istotne, żeby jednego różu nie używały wszystkie kobiety, tylko ten odcień musi być dobrany indywidualnie. Pomadki, pomadki, pomadki. Jak w całej tej masie kolorystycznej wybrać tę dla siebie? Oczywiście wracam do tego, że bardzo ważnym elementem przy doborze pomadki jest analiza kolorystyczna, czyli czy znamy swoją indywidualną paletę barw, Czy ona jest ciepła, czy chłodna. Musimy zwrócić uwagę na to, że czasami mały niuans kolorystyczny powoduje, że nasze usta, nasze zęby przy tym kolorze pomadki wyglądają zupełnie inaczej. Jak dobrać pomadkę zatem do typu ciepłego? Jest ze mną Teresa, moja wierna modelka. I wiemy o tym, że Teresa jest ciepłym typem kolorystycznym. Jakie pomadki Ty, Tereso, używasz? Czy miałaś problem z wyborem kolorystycznym? Której pomadki używałaś? Którą byś wybrała teraz, wiedząc już, że jesteś typem kolorystycznym ciepłym?
Często bazuję na błyszczyku, to muszę przyznać, na co dzień. Natomiast jeśli chodzi o pomadki, to widzę tu podobną, jaką do tej pory używałam, a podoba mi się bardziej chyba ten kolor.
Patrząc na różnice kolorystyczne tych pomadek, przyrównując je do siebie, możemy zobaczyć, że czasami ten mały niuans kolorystyczny powoduje, że jedna z nich może być bardziej ciepła, druga bardziej chłodna. Czyli mamy tutaj pomadkę, która jest bardziej w stronę różową, czyli dla chłodnych typów kolorystycznych, natomiast ten odcień kieruje się jakby odrobinę w stronę pomarańczową, co jakby wskazuje na to, że oczywiście ten kolor będzie zdecydowanie lepszy dla naszej modelki. Wybierając również problematyczny zawsze odcień koloru czerwonego, mam tutaj chociażby dla porównania, widzimy nie tylko w pomadce, ale oczywiście również w stylizacji, w ubraniu jest odwieczny problem, jak rozpoznać, czy kolor czerwony jest kolorem chłodnym, a jak rozpoznać ten, który jest kolorem ciepłym. Czyli wracając do analizy kolorystycznej, do teorii barw, możemy zobaczyć, że kolor czerwony, który biegnie, czyli kieruje się w stronę pomarańczową, czyli w tę stronę bardzo koloru najcieplejszego, jest to odcień, który jest ciepły. Natomiast odcień ten, który tutaj Państwo widzicie, jest to odcień pomadki, który ma jakby odrobinę zabarwienie koloru niebieskiego, czyli kieruje się już jakby w stronę bardziej fioletową, czyli jeśli w tej czerwieni jest odrobina koloru niebieskiego, on staje się bardziej fioletowy, czyli odcień, który jest bardziej chłodny. Czyli ten odcień zastosujemy do typów chłodnych, takowych jak lato czy zima, natomiast te odcienie zastosujemy do typów ciepłych, czyli wiosny i jesieni.
Chciałabym dzisiaj powiedzieć o tym, jak dobrać tusz do analizy kolorystycznej. Oczywiście, że możemy mówić o tuszach, o rodzaju, o różnych szczoteczkach, które każdy tusz posiada. Są większe, mniejsze, węższe, grubsze. Te tusze są wydłużające, pogrubiające. Natomiast, tak jak wspomniałam, chciałabym dziś powiedzieć o tym, jaki kolor powinna zastosować nasza modelka, która jest typem ciepłym. Czyli wybierając tusz dla Teresy, proponuję, aby ten typ kolorystyczny stosował tusz brązowy, który zdecydowanie spowoduje, że jej linia rzęs będzie wyglądała naturalnie. Może to być również tusz granatowy, natomiast absolutnie nie polecam Teresie używania tuszu czarnego, który spowoduje, że ta linia rzęs będzie wyglądała sztucznie. Na tusze w kolorze czarnym może pozwolić sobie typ chłodny, a tak naprawdę typem kolorystycznym, który może używać koloru czarnego, jest zima, czyli bardzo intensywny, bardzo kontrastowy typ kolorystyczny. Lato natomiast, które jest zdecydowanie lżejsze, również proponuję, aby użyć tuszu w kolorze brązowym, natomiast w chłodnym odcieniu, aczkolwiek może być to również tusz w kolorze grafitowym. Jesień natomiast również powinna użyć jako typ kolorystyczny tuszu brązowego. Wtedy będzie wyglądała bardzo naturalnie. Mówiliśmy bardzo dużo o kolorze. Tereso, jak uważasz, czy kolor jest ważny?
Oczywiście, bez koloru świat by nie istniał. I również makijaż, rzecz jasna. Dzięki temu programowi, dzięki Tobie, Reniu, dowiedziałam się, jak mam używać kolorów, jakie kolory wybierać do swojego makijażu. Dziękuję.
Jest mi bardzo miło, że te porady Tobie pomogą. Nadszedł czas na praktyczną część. Zapraszam do kolejnego odcinka.